Kochani, na wieczór, na dobry sen i na uspokojenie organizmu i umysłu zawsze piję boską ashwagandhę, kochani. Zawsze. Pod język. Odczekać troszeczkę i będzie się działo. Tango z bolcem. Macie w bio namiary. Możecie wejść na stronę. Tutaj będzie też w linku na stories, kliknąć. dwadzieścia złotych jest taniej na pierwsze zamówienie i można się uspokoić umysł. Samo dobro, wszystko jest zdrowe, naturalne. Dziadostwa nie, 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 nie jadam i nie wciskam nikomu, naprawdę. Trzymajcie się serdecznie. Dobranoc, buziaczki przesyłam.